Wiewiórki i bobry, dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj dzień ostatni pobytu Pawła i Kasi w Siem Reap. No, dopinanie ostatnich formalności związanych z lokalem i również ostatnia szansa na znalezienie domu dla nich za tym pobytem. Czy to się uda? Nie wiem. Zapraszam serdecznie do oglądania i życzę miłej zabawy. Dzisiaj w planie mamy oglądanie tylko jednego domu, bo w dniu dzisiejszym nocnym autobusem Paweł z Kasią wracają już do Phnom Penh. No i zaczynają powolutku przygotowywać się do przeprowadzki, która ma nastąpić z końcem marca. Nam tą chwilę są najbliżej wyboru tego domu, który oglądaliśmy dwa odcinki temu. Taki pomarańczowy z dużym ogrodem. Ale decyzja jeszcze nie zapadła, w związku z tym szukamy dalej. I to jest ten dzisiejszy dom
Raz, dwa sypialnie. Tam jaka leżanka jest.
do obejrzenia.
To jest zawsze, to jest kuchnia, tak?
Bardzo ładny dom z zewnątrz, muszę powiedzieć.
Wiesz co? Kibeleczek pewnie. Tak, to jest taki kibeleczek. A też można robić.
Kuchnia. Tam jest łazienka, Paweł już słyszałem mówi. Tu mamy tył domu. Tam jest pralnia.
Tak, to jest fajne, tak, też
Tam macie pralnię, sobie możecie zobaczyć.
Co mamy?
Pralnię. Łazienka. O, wysoka. Zresztą cały dom jest dość wysoki.
To jest kibelek jakiś, albo, a nie, to jest wieża z domu.
Tylko tak ciasno strasznie. O, duża lodówa.
No wieża.
I co tutaj mamy? Tu mamy jeden pokój.
Nie, nie ma okna. No tak, no ale...
Jest pokoik. No bardzo fajny. I tutaj jest drugi pokoik.
A, jest kibelek, kibelek.
I też fajny. Ten jest z łazienką. Tamten jest chyba bez łazienki, z tego co widziałem.
Bardzo ładny jest ten dom.
No, bardzo, bardzo fajny.
Bardzo mi się podoba, że podłoga jest taka złocona. Świeci się.
<laughs>
Wiesz, o co chodzi?
Dom rzeczywiście nie jest brzydki. I kawałek działki jest całkiem spory. To jest duży teren. Tyle, że lokalizacja tego domu jest wyjątkowo nieciekawa. Jest naprawdę daleko. Od centrum to już tam pies trącał. Ale nawet od jakiejś głównej drogi jest bardzo daleko. No w ogóle ten dom naprawdę fajny. Gdyby taki dom z taką działką był trochę bliżej jakiegoś ciągu komunikacyjnego, to muszę powiedzieć, że byłby wart rozpatrzenia. No dobrze, ale te decyzje zostawiamy oczywiście Pawłowi i Kasi. Ja tylko Państwu pokazuję, co to jest. Cena wyjściowa $450 za ten dom.
Jedziemy na Wake Park. Ale tam się ryby rzucają. Jedziemy na Wake Park i po drodze właśnie mijamy stado kaczek. I pomyślałem, że pokażę wam kaczki. <clears throat> Siedź, Juny, siedź. <clears throat> Siedź, Juny. Ruszamy. Na Wake Park. Kaczki! Tutaj są. I oto już jesteśmy na miejscu. Wake Park. Takie dni jak dzisiejszy, czy ostatnie w ogóle dni upalne na maksa, to jednak najprzyjemniej spędza się nad wodą. I właśnie, o, tutaj leci tak. Ta panienka jest największym beneficjentem tych upałów. Tak naprawdę. Daj, baby, I will help you. Okej.
Guys, they have promotion today.
Idziemy. O, promo.
10,000 each. You can play those. And with one drink free.
Proszę bardzo. And one drink free.
Yeah.
Wow. But I don't want to go there.
Okay.
<laughs> Thank you. Bye. No to idziemy. Na plażę, na słoneczko, poopalać się.
Znowu magia?
Doskonale.
Jest tak gorąco, że Tharong się chowa za mną, żeby iść w moim cieniu. Piękny piasek. Szybko musimy dotrzeć tam do bungalowu. There is a shadow, baby. Tam jest cień. Idziemy na wschód. Tam musi być jakaś cywilizacja. Zamówiliśmy sobie coś do jedzenia, coś do picia. I siadamy na razie tutaj. Przyszło jedzonko. Tu jest sałatka. Tharong ma tam coś na kształt pizzy. Są jeszcze jakieś krewetki, squid rings. Pawciu wcina. O, ale burger wołowy. No ja skupiam się głównie na kokosku. Kokos bardzo dobry. A Juny? Na plaży. Idziesz do wody? Wskakuj do wody, kochanie. Rybki są? Małe rybeczki. No nie bój się rybek. Już, kochanie, biegnę. I jak? Wchodzimy do wody? Proszę bardzo. Ale ciepła woda. I ja cię kręcę. Ja myślałem, że się troszkę schłodzimy w tej wodzie, a nie ogrzejemy. Trochę pływa jakichś takich roślinek. No ale to jezioro, to czego się spodziewać, prawda?
Come, Daddy. First thing right here.
Idę, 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 no tylko że jest strasznie ciepła woda. I jak?
Come. Right here is okay.
To jest dobrze? No dobra, no a to ja <laughs> zamoczyłem. Dobrze, kochanie. No pokaż, jak pływasz.
<laughs> Brawo, króciutko, ale ładnie. Dobrze, to wiesz co, ja poczekaj, to ja odłożę tylko kamerę, dobra? Żeby nie wpadła do wody. I popływamy. Czunku, pokaż, jaki wujek ci wziął.
Nie no, idę małe wziąć.
<laughs> Proszę, kamizelkę ratunkową, jaką wujek ci wziął. <laughs> Chodź, Juny, zmienimy na malutką. Baby! Chodź, to jest za duże. Wyglądasz jak żółw w tym. Chodź, wujek ci tam dzieci mają dopasowane, takie malutkie, a babciu przyniósł jej jak na mnie. <laughs> Dopina się, dopina, dobrze. Brawo, Juny! Teraz już możesz pływać bezpiecznie. <laughs> Drama wisi w powietrzu, już widzę, bo Juny chce zostać w dużej, nie chce małej. <laughs> No sorry, wujek, to ty zakładaj małą. A jak dzwoni głośno coś?
Co ja zrobię?
Aha.
Kim ja jestem?
Proszę bardzo.
Kim ja jestem, żeby
Dziecku, prawda, decydować za dziecko, co będzie nosiła.
decydować za dziecko? No, kim ja jestem?
A teraz taką ładną przyniósł, malutką.
No dobra.
<laughs> Ale Juny zostaje w dużej. Pokaż, malutka. Pokaż. Pływasz czy co? <laughs> Się obraziła. Nie śmieszne, oczywiście, że nie. Obraziła się, bo się śmieje wujek. Ale nie z ciebie się śmieje, wiesz? Śmiał się z moich żartów. Naprawdę. No. Pokaż, jak pływasz. Czunuń. No pokaż. Pokaż, jak pływasz w kamizelce. Nie chcesz pokazać. Dobrze. To wracam do niej. Jesteśmy już po Wake Parku, czyli po kąpielach. Byliśmy w domku wziąć szybki jeszcze prysznic później. No i teraz na miasto. Najpierw były zakupy w Asia Markecie, teraz Tuesday, a teraz podpisanie umowy. Paweł z Kasią będą podpisywali umowę na wynajęcie tego lokalu pod kohkong Sausage i później zobaczymy jeszcze, ale to są ostatnie godziny w tej chwili Pawła i Kasi, tak jak wspominałem o tym. I następny raz dopiero przyjadą tutaj, jak będą się przeprowadzali, czyli koniec przyszłego miesiąca. Więc na razie służbowe. Następuje właśnie podpisanie umowy, czyli już wszystko dogadane, już klepnięte i nie ma odwrotu. I tutaj rusza kohkong Sausage w Siem Reap. Po sąsiedzku państwo tutaj sprzedają jedzonko też, ale komplementarnie kiełbasek nie mają.
Też tak trochę widać, że spadł im kamień z serca i Pawłowi, i Kasi, bo przyjechali tutaj głównie po to, żeby właśnie znaleźć miejsce na sklep. Dom zdążą. Generalnie plan jest taki, jeszcze nie na 100% potwierdzony, ale najprawdopodobniej tak będzie to wyglądało, że koniec przyszłego miesiąca Paweł z Kasią już przyjadą z swoimi rzeczami i zatrzymają się po prostu u nas i na spokojnie będą szukali domu wtedy po przyjeździe. Żeby teraz nie na gwałt. Ten drugi dom, który był niedawno, który oglądali, jest naprawdę bardzo fajny. Im również się bardzo podobał. No ale nie chcą teraz, nie chcą jakby robić tego tak na szybko. Zrobiliśmy rozpoznanie, jak wygląda sytuacja. Są domy do wynajęcia, wiemy, w jakich przedziałach cenowych, wiedzą, czego się spodziewać, ale chyba to będzie właśnie tak wyglądało, czyli że szukamy domu, jak już się przeniosą za miesiąc. No to jeszcze tylko rzut oka na ostateczne dopięcie spraw. Witamy w Siem Reap. Biegnę, biegnę. Formalności dopełnione. Tutaj się umówiliśmy w Gelato Lab, umówiliśmy się z Tharong i z Juny, które sobie wcześniej poszły dogadzywać właściwie. Tuesday, hello. No i zobaczmy, co dzisiaj za ląd mamy tutaj.
Caramel salted butter, la.
Jakie są lody? O matko.
I think which one is like the most sour?
Niezłe.
So lime and mint. This will be the most, okay.
Lime and mint. To ja sobie wezmę właśnie lime and mint. Limonka z miętą.
Caramel salted.
Pani nakłada. Poszły limonka z miętą. Ja sobie takiego wezmę chyba. Limonka z miętą. Chociaż jeszcze tak stracciatella mnie kusi. Albo tiramisu. Masz ci los. A nociola, co to? Hazelnuts? Lelang? Co to jest?
Czy co?
Jakieś dziwne nazwy są. Ja się nie ogarniam tutaj w tym.
Nie, nie słuchałem cię, przepraszam.
No już się przyzwyczaiłem.
Kasiu, nie wiem, co mam wziąć.
Paweł, twój lód, zobacz jaki czadowy.
O Jezus Maria, okej. Thank you.
Uaa!
How much, baby? How much?
Together, right?
Yes, together.
Super. Dobra, to teraz moja kolej. Ja sobie wezmę, już zdecydowałem, Frutto della Passione, czyli z Passion Fruita i Lime and Mint. Nie, czekoladę. Jezu, nie wiem.
Cukier nie powinienem. Wezmę tylko frutto della passione, czyli organiczny passion fruit.
Thank you very much.
Obiecywałem grilla dzisiaj i grill będzie. Na razie rozpałka. No, zrobiliśmy to bardziej w stylu ogniskowym, czyli po harcersku. Najpierw chrust, który łapie ogień i zasypaliśmy to troszeczkę węglem. I jak to wszystko się ładnie rozpali i węgiel złapie temperaturę, to będziemy oczywiście wrzucali jedzenie. A jedzeniem będą kiełbasy i kaszanka z kohkong Sausage. Kohkong Sausage, które już niedługo będzie miało swój oddział również w Siem Reap. Dobra, niech się pali, ale ognicho. A w takich okolicznościach przyrody. Ależ to przyjemne jest, naprawdę.
Dobra, żeby miałeś poszli pierwsze.
Przed wyjazdem trzeba gości nakarmić, napoić i niech jadą potem w siną dal. Ale głodnym wypuścić niegodnie. Dlatego też przygotowujemy grilla. No i właśnie będziemy za chwileczkę siadali, jedli.
No wiesz, no to dobra, to czekaj.
Jest też wersja dla tych, którzy mniej mięsiwa preferują. Ostatnie chwile wspólnie, zanim pojawią się tutaj już na stałe.
Dobra.
Są takie chwile, które są radosne w życiu i są takie, które są smutne.
Hej.
I to jest ta smutna chwila, w której Paweł i Kasia wracają jeszcze do stolicy. No ale muszą pozamykać swoje sprawy. Przepraszam bardzo, ja na razie przerwę na moment nagrywania, bo musimy się pożegnać.
O to chodzi, dobra.
A później pokażę, jak odjeżdżają.
Myślałem, że ja będę zapamiętał.
No i już, niestety, odjeżdżają, ale wrócą.
No dobra. O. Dobra.
Wrócą za jakiś miesiąc do nas. Powiększając społeczność Polonii w Siem Reap i co najważniejsze, grono przyjaciół naszych. Do zobaczenia! Dziękujemy bardzo. Pa, pa. No i pojechali. Nie pozostaje nic innego, jak zamknąć bramę i czekać na ich powrót. Dzień dobry, witajcie kolejnego dnia. Patrzę, że ktoś przyjechał tutaj u nas pod dom. I zdaje się, że są to ludzie do montażu tutaj daszku takiego nad wejściem u nas. Mieli być o 1:00, a mamy godzinę 8:30 rano. Także się nie spodziewaliśmy, że będą teraz. Mieliśmy plany wyjazdowe. No ale skoro już są, to my zmienimy nasze plany. Idę ich wpuścić. Kluczyki.
I wpuszczamy. Daszki będą instalowane na zewnątrz, nad tymi oknami, bo kiedy pada, to niestety leci do środka trochę i robią się zacieki, jak widzicie tutaj może.
ខ្ញុំមានអា
No i żeby to na przyszłość zlikwidować, to będzie daszek jeden właśnie tutaj.
តង់អាថ្លា
No i drugi daszek analogicznie tutaj, tak żeby bezpośrednio nie zacinało.
ចាំដាក់អញ្ចឹងទៅ តង់ ហ្នឹងហើយ
ប៉ុន្តែចឹងដែរ
No i super. No i myśleliśmy jeszcze, żeby chłopaki nam pomogli z instalacją na zewnątrz, u nas na tarasie, jakiś taki wysłon przed deszczem też. No ale to będziemy rozmawiali.
ខ្ញុំទៅទិញឲ្យបាន
Tradycyjnie Tharong bez <laughs> kluczy poszła na dół i nie chce jej się wracać, więc idzie transport lotniczy. Przepraszam, tutaj troszeczkę tylko muszę to napompować. Okej, baby, proszę uprzejmie. <laughs> Tharong mówi jeszcze, nie wzięłam okularów, <laughs> nie wie gdzie łapać. Dobra, Tharong jedzie zjeść coś na mieście, ja dzisiaj poszczę, także jedzie sobie sama. Dżunku w międzyczasie zjada paróweczki. Słucham, kochanie?
Stay with you, Daddy.
Tak, kochanie, cieszę się, że zostajesz ze mną, to bardzo miłe. A tymczasem tutaj na razie panowie budują rusztowanie. U sąsiada na dachu skaczą. No i dopiero później zacznie się instalacja tych daszków. Trochę to im zajmie, więc jesteśmy uziemieni troszeczkę, no ale to powinno zostać zrobione. Zresztą tak samo jak wysłonięcie u nas tej przestrzeni przed porą deszczową. Już żeśmy z panami się dogadali. Kupimy tylko materiały i oni nam to wszystko już tutaj zainstalują. Także będzie dobrze. Jeszcze jedna ważka dzisiaj. Poszły konie po betonie. Postanowiłem zabrać się za mrówki, które się tutaj u nas panoszą trochę za bardzo w domu. Kupiłem takie coś. Parę sztuk. To się po prostu umieszcza w miejscach, gdzie mrówki sobie łażą. One wchodzą tam do środka, biorą jedzonko i jak to widać na załączonym obrazku, idą z nim do swojego gniazda, tam jedzą miam, miam, miam i już później w założeniu powinny nie wychodzić. No to ląduje to w jednym z miejsc. Takich urządzeń jest 6. Mam nadzieję, że to podziała. Pan już przygotowuje daszki do montażu. A tutaj panowie już w gotowości, żeby je przyczepić.
I zimna woda, to najważniejsze. Nawadniać się. Ja mam tą przyjemność, że mogłem się nawodnić wodą z kokosa, którą kupiła Tharong. I właśnie to czynię. Jeden z lepszych, jakie ostatnimi czasy miałem przyjemność pić. Słodziutkie, pyszne. No i proszę, tak to wygląda teraz. Zamontowany daszek. Zobaczymy, na ile będzie się sprawdzał w praktyce. No ale, a tu porozkładane dla mróweczek. Proszę się karmić spokojnie. Proszę sobie brać i zanosić do gniazdka. Tak jest. Drugi jeszcze. Zobaczmy. Tutaj daszek jest. A jakże? Doskonale. I rzut oka z zewnątrz. Okej. Żeby mnie te czerwone mrówki nie oblazły. No, elegancko. Brawo, brawo. Panowie byli u nas też na górze. Powiedzieli, że nie ma problemu, zrobią nam wysłonięcie przed deszczem. Bomba. Na sam koniec odcinka zostawiłem sobie kwestię komentarzy. Miałem nawet coś nagrać, ale pod wczorajszym odcinkiem taki komentarz właśnie przeczytałem, rzucił mi się w oczy, że najlepiej to dać sobie spokój. Są pewni ludzie, którzy no nie mają nic lepszego do roboty i za bardzo interesują się życiem innych niż własnym. I to jest jeszcze nie najgorsze. Najgorsze jest to, że szukają w innych, w życiu innych ludzi odbicia chyba tego, co w nich najgorsze. I próbują to wytykać, próbują to udowadniać, próbują to wyciągać. No nie wiem, no niektórych widocznie to bawi. Więc miało być o tym, ale nie będzie. Zostawiam to i po prostu nie ma tematu. Ale zdradziłem już, że to koniec. Zatem wszystkim drogim widzom chciałem bardzo podziękować za to, że obejrzeli ten odcinek, za to, że jesteście z nami, za to, że nas wspieracie. Przy okazji, jeśli podoba się to, łapka w górę i będzie mi bardzo miło. Dzisiaj to już wszystko. Natomiast jutro zapraszam na 7 rano czasu polskiego. Tak, już pamiętam, już wiem, że zmienił się czas na letni w Polsce, choć pogoda nie bardzo. No, a słyszałem, a wręcz czytałem, że ma być jeszcze chłodniej. No to trzymajcie się zatem ciepło, moi drodzy, w najbliższych tygodniach. Ja wysyłam wam tyle ciepła, ile tylko chcecie. Do zobaczenia jutro. Miłego dnia dzisiaj. Cześć.